Serdecznie. Jak Państwo widzicie, tutaj na ekranie mamy możliwość obejrzenia slajdów z Szkolnej Ligi Biegów Przełajowych. Za momencik rozpoczniemy, ale jeszcze może minutkę popatrzmy, jak to wyglądało i rozpoczniemy podsumowanie Szkolnej Ligi Biegów Przełajowych dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Dosłownie minutkę jeszcze zerknijmy na ekran i rozpoczniemy. Może ktoś dojdzie w tym czasie. Zaczynamy dzisiejszy, dzisiejszą imprezę. Mam ogromny zaszczyt i wielką przyjemność być tutaj dzisiaj z Państwem na kolejnym podsumowaniu Szkolnej Ligi Biegów Przełajowych. W tym roku, po długim czasie przerwy, spowodowanym oczywiście ograniczeniami pandemicznymi, możemy w końcu w tak licznym gronie spotkać się, porozmawiać i nagrodzić dzieci, młodzież oraz osoby dorosłe biorące udział w Szkolnej Lidze Biegów Przełajowych dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Rangi naszej imprezie dodają zaproszeni goście, a są nimi burmistrz Polic, pan Władysław Diakun. Witam serdecznie, gospodarz dzisiejszego wydarzenia. Jest mi niezmiernie miło przywitać starostę polickiego, pana Andrzeja Bednarka. Witam serdecznie. Jest z nami zresztą koło pana Andrzeja, drugi pan Andrzej, pan Andrzej Rogowski, przewodniczący Rady Miejskiej. Witam serdecznie. Jest również wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej, pani Ilona Bednarek. Witam serdecznie. Witam wszystkich radnych gmin Police oraz przedstawicieli Urzędu Miejskiego w Policach. Na początku chciałbym podziękować wszystkim osobom, które oddają swoją pracę, siłę na rzecz współpracy z dziećmi, promują sportowy tryb życia, aktywność sportową. Sport sprawuje funkcję wychowawczą, jest szkołą życia, w której spotyka się przyjaciół, ale także mądrych opiekunów czy trenerów. Zależy nam zastąpić kontakt wirtualny kontaktem rzeczywistym, który zapewnia chociażby wspólną aktywność ruchową. Namawiamy do ruchu i do aktywności na świeżym powietrzu, ponieważ są to najlepsze lekarstwa w ten trudny czas, mam nadzieję, mijającej pandemii. My wszyscy, którzy bierzemy udział w sportowych zawodach, wiemy, jak ciężko jest odnieść sukces sportowy. Niejednokrotnie stając na starcie, widzimy, jak bardzo liczą na nas koledzy, rodzice, nauczyciele. Ale jeszcze oczywiście dopowiem parę słów. Ostatnio zresztą koło mojego niedaleko domu na wiadukcie wywieszono baner Duma Polic, Marcin Lewandowski. Myślę, że jest to jeden z naj, że jest to najwybitniejszy sportowiec naszego miasta. I teraz chciałem go przywitać wielkim brawami, ale nagródźmy jeszcze raz. Dziękuję, że jesteś z nami.
Jestem nauczycielem i trenerem, który wierzy, że sport jest dobrym przewodnikiem w życiu każdego młodego człowieka, a każda porażka niech jeszcze bardziej nas motywuje, a także do siebie na scenę. A my rozpoczniemy wręczanie nagród od najmłodszych kategorii, kategorii przedszkolaczków, ale jeszcze poproszę pana starostę, pana Andrzeja Bednarka. Zapraszam, panie Andrzeju. Dwie najważniejsze osoby w mieście i powiecie. Panowie, bardzo będę was prosił o to, abyśmy wręczyli nagrody. Zaczynamy od, tak jak już mówiłem, od najmłodszej kategorii. To są, to są dziewczęta, rocznik dwa tysiące siedemnaście i młodsi, najmłodsze pociechy. Chciałbym tylko podkreślić, że zostały wysłane informacje do przedszkoli. Niestety popytamy. Zapraszamy Marię Szafran. I przypomnę, zapraszamy jeszcze naszych. Śmiało. Jak troszeczkę przeszkadza, można przechodzić. Jak masz na imię? Pola. To tutaj zapraszam. Witamowska Pola. Będzie łatwiej wręczać nagrodę. A tu nasze... Tutaj.
A tu nikogo nie ma.
Musimy się pytać nazwiska, bo są zestresowane.
No dobra.
Tutaj to jest Siwica. Ty jesteś Siwica? Lucja, tak? Lucja. Ty jesteś Siwica? To proszę tutaj. Proszę bardzo. Zamieniamy. Dyplom, tak? Dziewczyny? Jest. A tutaj macie dobre?
W tej chwili nagradzana jest grupa najmłodszych uczestników tych zawodów biegowych, które w Policach mają swoją silną tradycję, a obecność mistrza Marcina Lewandowskiego jest tylko dowodem na to, co mówię w tej chwili.
Dyplomy macie dobre, prawidłowe? Jak się nazywasz? Staniewska, dobrze, Staniewska. Jeszcze Ania Staniewska. Ja przypomnę, najmłodsi rocznik dwa tysiące siedemnaście i młodsi. Ci z przodu są ci młodsi, ci z tyłu niestety troszeczkę starsi.
Ja w tym momencie również dziękuję wszystkim osobom, które się przyczyniają do tego, że te dzieci są z nami na polanie. Wielkie brawa dla Państwa, dla opiekunów, dla rodziców. Przychodzicie do nas. Wszystkie zdjęcia będą na pewno do obejrzenia do nas do Pani,
Ach, to mama skromnie na końcu. Podwójny roli pani jest.